Jak wygląda moja koreańska poranna pielęgnacja w wersji prostej i rozszerzonej? Ale to wszystko rutyna na przebarwienia. Zadbam również o koloryt skóry, zaczynajmy. Na start w formie rozbudzenia się używam takiego ciepłego kamienia gua sha. Polecam Wam to wypróbować, to jest bardzo przyjemne.
Zaczynam
Zaczynam od kojącej pianki Celimax, stworzona z myślą o ich popularnym zielonym serum i jest to doskonała kombinacja, bo ta pianka dobrze oczyszcza, a skóra po umyciu jest miękka i ukojona. Często nie przykładamy uwagi do produktów myjących, a one potrafią rozwalać rutynę. Na przykład powodując suchość, pieczenie, podrażnienia i później każdy kolejny krok może być problemem. Po umyciu twarzy nakładam płatki serii rozjaśniającej. To te bajeranckie płatki, które rozciągają się i możesz wybierać kształt, jaki potrzebujesz. Jeżeli chcę zrobić więcej, to z tej samej serii na przebarwienia jest maska. Muszę Wam dobrze wytłumaczyć, ale obiecujcie, że nie wykupicie mi wszystkiego, bo mój retinal się skończył i nigdzie nie mogę go dostać. To jest maska, która ma śliską płachtę, a w środku taki kremik.
stać.
To jest taka kremowa emulsja przyklejona do płachty. Nakładasz na twarz i w odczuciu przypomina trochę bandaż, ale słuchajcie, ona się nie klei, bo jedna strona jest sucha, a druga nasączona. Dlatego modeluję włosy, suszę, prostuję, robię wszystko i to mi nie przeszkadza. Genialne. Później już jest tylko prościej. Jak mówiłam, połączenie produktów łagodzących i rozświetlających powoduje jednolity koloryt skóry. Dlatego zużyłam już dwie ampułki Noni i się więcej nie tłumaczę. Na koniec krem z filtrem, nawet zimą o to dbam, bo ja swojej skóry nie oszczędzam. Kwasy, retinal, peelingi. I ja przetestowałam różne kremy z filtrem, oczywiście, że wybieram ten, co błyszczy.